Cóż mogę powiedzieć, moi drodzy, czekaliście na to rok, po waszych komentarzach było naprawdę widać, że jesteście stęsknieni za tego rodzaju kontentem. No i jesteśmy. Chcieliście, to macie. Znajdujemy się w tej chwili w Opolu, jest to początek naszej jarmarkowej, ale nie tylko jarmarkowej trasy nagraniowej. No i co? <laughs> Czujesz takie jakieś mrowienie, takie...
Na razie czuję, że łapy mi zamarzają, człowieku.
Szczerze mówiąc, po zeszłorocznych jarmarkach, po zeszłorocznym festiwalu dziadostwa, skamów, drożyzny i ogólnie takiej kiepścizny bym powiedział, nie wiem, czego się spodziewać. Ogólnie skupimy się podczas tej serii na jarmarkach, na których nas jeszcze nie było. Siema.
Sorry, siemanko.
Jak jarmark oceniacie?
Znaczy, wiesz co, powiem ci, na razie nie ma dramatu. Zajedliśmy langosza.
Siema.
Piątkę zbić. Specjalnie się w kadr nie chciałem wpalać.
Było się normalnie, wiesz.
To jest dobry langosz. Kurwa, ostry, idziemy do Żabki, bo za ostry. Dzięki.
Trzymaj się, hej.
Pozdro.
Dobra, zapraszam na jarmark w Opolu. Czy będzie festiwal dziadostwa? Nie wiem. Wszyscy nas już znają, już nie ma kogoś, kto nas nie zna, rozumiesz? Co chwilę się zatrzymuje samochód, co chwilę wszyscy się patrzą.
Siema, siema, co dziś będziesz jadł?
Mamy polecenie, że langosz dobry, ale że langosz otri.
Coś dla ciebie, <laughs> na kiszkę.
<laughs> No, po wyrostku w sam raz.
No ja to bym chciał na to z tobą pojechać.
Jakim budżetem operujemy na tym jarmarku?
Na tym konkretnie?
No, ta.
Ile wlezie? <laughs> Nie no, nie będziemy się ograniczać. Jak...
No to możemy, jak nie ma budżetu.
Ale to na koniec, nie teraz, pana. Najpierw napełnijmy brzuchy, bo słyszałem, że ty głodny.
I rękawiczki bym chciała.
A, to chodź, zobaczymy na jakiś dział galanteria pana.
Tu widzę skarpety, pan.
O.
Co powiesz?
Nie. Znajdziemy jakieś rękawiczki dla Puchatka?
Rękawiczki?
No jakieś ładne, żeby miał, no. Na parę sezonów chociaż, żeby polatał.
Nie no, te to chyba tańsze są. Gdzie 35 za to?
Nie.
Patrz, jakie to jest grube, a to jakie cieniutkie.
Stary, to to samo jest.
No, rękawiczki już są, 35 zł pierwszy wydany pieniądz na jarmarku. Nie czuję się oskubany jeszcze do końca. Krówki rzemieślnicze, traditional Polish cream fudge pana? To na razie chyba nie, bardziej na wytrawnie bym poszedł. Tu jeszcze widzę oscypki, pajdę ze smalcem, ale kurde, to chyba nie jest ta główna, to nie jest ten jarmark chyba jeszcze, nie? Czy to już jest wszystko? Chodźmy tam dalej na razie, bo tutaj tak pusto jakoś.
Tu serki patrz.
Ale tutaj tak nikogo tu nie ma, te serki to leżą z 2 godziny. Dobra, to po serku, panowie?
Czy jak?
Ja bardzo chętnie.
No to 3 serki. <laughs> Poprosimy 3 serki z żurawinką.
W zeszłym roku było więcej.
Mniej chętnych na wystawkę, czy?
W zeszłym roku było 50 but, a w tym roku jest około 30.
Okej. Słyszałem, że w Warszawie jest jakaś afera, że właśnie brakuje wystawców. I tutaj, proszę państwa, ten oscypek długo wyczekany. Pan, który go robił, <laughs> ewidentnie to nasz widz. No i obracał go chyba ze 100 razy i w ogóle bardzo to długo trwało. Starał się ewidentnie go naprawdę dopieścić na tej teflonowej płycie grillowej. Przypomniał mi się jeden jarmark, nie pamiętam gdzie to było, chyba w Krakowie, że grillowali oscypki normalnie na prawdziwym grillu, wiesz, na węglu czy tam na drzewie i był ten posmaczek. Tutaj no to raczej tak, wiesz, jak z naleśnikarki, nie? O kurwa. Ziomuś. No, nie pomogło 100 obrotów na stronę. Czuć, że to leży, nie wiem, od 13 jakby na tym grillu, tak to smakuje. Jest twój element ulubiony, strzelanie pod zębem, znaczy ślizganie się, skrzypienie.
Skrzypienie.
Mhm. No ale totalnie nie ma tego efektu takiego fajnego, rozpuszczonego serka. No jest po prostu stary, zleżały oscypek. <laughs> Za szóstaka. Bywało drożej, a czy bywało gorzej? Jak na razie źle. Słaby na maksa, powiem ci.
Ja ci powiem, ostatnio się poedukowałem trochę, na TikToku sprzedają goście te serki i mówią, to nie oscypek, każdy kto mówi, że to oscypek, to oszust. To jest serek, pan. Pierwszy oscypek taki w klimacie świątecznym. Jak
Mole?
skrzypi. Skrzypi jak czasem w mokrych klapkach idzie z basenu. Ile te z boczkiem kosztowały? Czy one były dużo droższe? Pamiętasz może?
7, 8 myślę. Myślę, że do 9 czasem dojeżdżaliśmy też.
6 to sporo. Wiem, że taki nieusmażony można kupić za 2 złote.
No.
Taki dobry serek. Nie widzi się mi to.
Pan poza tym, że je robi na tej teflonowej płycie, to podlewa je jeszcze wodą mineralną, żeby para je roztopiła mocniej. No wygląda to fatalnie, ale może to jest właśnie ten serek, na który czekałem rok.
Opa!
No jest słabo rozpuszczony, mój co prawda też najdłużej czekał, ale to już wy mówiliście, że to nie jest to.
W tym roku jest 2 razy mniej bud przede wszystkim. Nie ma chyba chętnych na to, żeby się wystawić na jarmarku.
Wydaje mi się, że powinniśmy sobie zadać tutaj na początku przy pierwszym jarmarku, jakie mamy takie przeczucie co do tych jarmarków. Czy myślisz, że to, co się działo rok temu, ma jakiś wpływ na to, co będzie w tym roku, czy kompletnie jakby się to nie odbiło na tym i... No bo ja te stoiska, no one to będzie się kręciło moim zdaniem.
Mi się wydaje, że jak seria jarmarków nasza, którą obejrzało, podejrzewam, już nie pamiętam dokładnie, ale z 30 pewnie milionów odsłon to zrobiło, no to jakiś tam wystawca mógł sobie pomyśleć, że nie wystawię się jednak, bo no, dostali obsmarunek, że tak powiem. Wydaje mi się, że po prostu będzie w każdym mieście trochę mniej wystawców, ale że poziom będzie taki jak był.
Pierogi, krokiety, no pyszne, sami robimy, także możemy polecić.
Dobre? Żon, lubicie ruskie? Ty lubisz ruskie?
Nie, nie.
Nie, no ja też nie. A ty lubisz?
A mnie nie zapytasz, tak?
Ty lubisz?
<laughs> No lubisz.
To małe ruskie
Małe ruskie i duże z mięsem.
i krokiet z mięsem. To jest jeden za dychę?
Dobra? Tak, no.
A co tu robicie w tej budeczce?
Zamówiłem 3 klasyczne nam, żeby nie było tak, wiesz, na sucho.
O, bardzo dobrze. <laughs> Dziękujemy pięknie.
Powiem ci, że tu jakoś tak pustawo mi się wydaje w tym Opolu być. Mualan tu latał, bo ja jeszcze film montowałem. A właśnie, zapomniałem o nim. Muszę go wrzucić. Znowu będzie film z dupy o jakiejś godzinie.
Te z kapustą. Mógłbyś podejść jeszcze raz z powrotem, bo nam odrzuciło płatność.
No, brak kasy!
Proszę Państwa, to krokiet z mięsem.
Dawaj pierwszy powiedz i zobaczymy, co on powie.
Pierwsza fatalna rzecz z tej strony jest taki przypieczony już, że skała. Mięciutkiego naleśniora, który z każdej strony jest taki, no zamienili w skałę. Farsz jest doprawiony raczej delikatnie. Za 10 zł to ja mam w hipermarkecie całą tackę. <laughs>
Nie wiem, co on mówił o tych krokietach, ale wyglądają średnio. Mamy tutaj dwa krokietą. <laughs> Zobacz, jak to mięso wychodzi, ty. Jak kebabowa kula jakaś. 10 zł to już widzę, że nadgryziony. Dobry, smakował. 10 zł za jednego, stary. O kurwa, starocie. Przeleżały miejscami. Są jakieś takie elementy miękkie, powiedzmy, ale tutaj ta góra totalna skorupa. To mięso mam wrażenie, że takie niedoprawione w ogóle. Taki jałowy krokiecik, przeleżały na maksa, trącający starocie, bym powiedział. Znaczy jarmark, no, bawimy się, kurwa, macie co chcieliście, tak? Wydaje mi się, że są lepsze od marketowych, bo jednak zobacz, są nadziane naprawdę nieźle, ale przyprawienie i sposób podania, no i przede wszystkim przeleżały, tak jak ten oscypek, to nikt tego już chyba po prostu nie je. Jesteśmy jedyni pewnie dzisiaj, którzy tutaj podeszli, coś zamówili do jedzenia. W Krakowie, pamiętam, jedliśmy całkiem niezłe i też barszczykiem się tam zapijaliśmy, że tak powiem. Plus jest taki, że jak chcecie barszcz, no to krokieta plus barszcz macie za 18, czyli tam lekki upust, taki zestawik, tak, jarmarkowy.
Czy to obiad idzie zjeść w tej cenie?
O kurwa, znowu skalniak jest. Nie no, stary przeleżały znowu krokiet i jest znowu to samo. Kapusta w ogóle nie jest kwaśna. Grzyba to tu na próżno szukać raczej, w smaku przynajmniej, bo kolorem coś tam przypomina go. Nie no, stary klamot dla mnie. Starocie, to brzuch będzie bolał od tego. Barszcz.
Jakiś brązowy jak ciepła Coca-Cola.
To jest kola? Jedyne co tu czuję to kwasiur, po prostu jest kwaśny, ale w ogóle takiej buraczanej słodyczy nie ma. 26 zł za 6 pierożków. Uważam, że dobry farsz jest w tych pierogach, jeśli chodzi o mięso. Trzeba też docenić to, że nie jest kwaśny, co nie jest takie oczywiste na jarmarkach, ale doprawiłbym je i pieprzem, i solą, i w sumie wtedy jako tako z tą okrasą z cebulki i szczypiorku weszłyby mi, gdyby znowu nie były zleżałe i twarde. Na końcach, na rogach to jest guma, no to jest gumolit po prostu. No. Te pierogi były dobre parę godzin temu. Teraz już nie są. A kosztują tyle, co jak były dobre. <laughs> Rozumiesz? Jestem strasznie głodny. Jem to z głodu. W ogóle nie przeszła mi płatność. I mam tam wrócić, jak zjem. Szczerze, no wiadomo, że zapłacę, ale normalnie jakbym tu przyszedł z chęcią, no nie nagrywania filmu, tylko po prostu zjedzenia, to nie chciałbym za to płacić. To wszystko jest przeleżałe. Oprócz barszczu, no ale ciężko przeleżeć barszcz. No nie no, spodziewałem się, że nie będzie znowu tego gadania. Rozumiesz?
Czyli taką miałeś troszkę nadzieję?
O kurwa.
O, stanął mi w gardle jeszcze. 26 kosztowały te z mięsem i to były duże, to jest porcja mała, 14 zł. Trzy pierogi za 14 zł to jest cena jak na festiwalu pierogów tym skamerskim z Krakowa? Z Krakowa.
Mhm.
No to już ruskie zostawiam wam chyba, chłopaki. Ugryzę, jestem mega, mega głodny. No ale to jest stare, no. Stare, po prostu stare. Dosolić sobie tam można, powiedzmy, no krokieta ciężej niż pierogi, ale największy zarzut to to, że po prostu to leży i to jest wysuszone. No i nie jest to przyjemne. No zobacz tego, zobacz to. Widzicie to? Widzicie tego, to co wystaje? Mega nieapetyczne. Kopie coś?
Taki biopaliwo, dobre.
Kąsa coś?
Biopaliwo.
Ale taki agresywny, to.
Agresywny, no, bo to jest taki właśnie kąsający.
No bo nie wiem, 5 takich. No żebym nie zwrócił uwagi, że jem starego pieroga czy krokieta.
A jaki koszt kubeczka?
18 zł. Ale dynksu tu nalała pani. To nie jest sam grzaniec chyba.
Czekaj, zacznę sobie od pierożka. Ciężko się widelec wbija. O fuck.
Pana to dobre, pyszne same robimy, pana.
Ale przytkało mnie serio, musiałem tak długo to przełykać. Rzeczywiście zrobiła się taka skorupa. Ten farsz komponuje się z tą dobrze przysmażoną cebulką bardzo fajnie. Ale ta otoczka, to ciasto, jak chcemy wbić widelec, to jest tak twarde, straszna skorupa się z tego zrobiła, stary. Wyschnięte, ale tu jest taki problem, że stary, nigdy te produkty nie są przykryte, te dania. Tak samo jest właśnie z tymi oscypkami. Czemu one są takie suchawe, taka skorupa się robi? Bo leżą cały dzień.
No tak.
Trzeba je przykryć i one wtedy nie wyschną nam na powietrzu. To jest tak jakby naturalne, te pierogi są przeleżałe. 6 duża porcja za 26 zł, to ja w restauracji siadam i jem pierogi w ciepłym miejscu, a nie tutaj ze stoiska. O, ja nie mogę, bo mi protezy wypadną od takich twardych skamielin. To jest naprawdę bardzo twarde. Oj.
A jak dorzucisz do tego, że za takiego jednego trzeba dać 10 zł, to już w ogóle nie smakuje, co?
Nadzieja umiera, ostatnia i będzie nią langos. Dobry ten grzaniec.
Dobry, a kupisz mi drugi?
Ty nie możesz tyle, później cię brzucho boli.
To nie od tego.
Dobra, wjeżdżamy w kilka, co? Dzień dobry. Podobno jest wybitny. Tak słyszałem na mieście. Dobra, co, klasyk to na pewno. Ty byś pewnie chciał salami, nie?
Dobry. Albo górala.
Langosza. Górala? Znowu z łoscypkiem?
Góralu czy ci nie żal, ja uwielbiam, no.
To ja wybieram klasyka, ty górala, a ty jakiego byś chciał?
A ja chciałbym hot, bo podobno taki ostry.
A, no dobra.
Merry Christmas. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, wojecku.
Zdrówka, szczęścia, żeby się tam układało.
Tobie samorealizacji w życiu, wojecku, wszystkiego najlepszego, wojecku.
Wszystkiego dobrego ogółem.
Wesołych kurde świąt i ogólnie dla rodziny, żeby ci się wiodło i żeby zdrówko było i żeby wszystko się układało i żeby miłości żeby było i żebyś zawsze taki uśmiechnięty był.
Tak, żeby tam się układało wszystko. A czemu? A czemu oni nadal nie tak?
Trochę jak pizza neapolitańska.
I na głęboko. Tam się kręci jak w kebab, ja tam chcę. Ja tam chcę jeszcze troszeczkę biopaliwko uzupełnić.
Biopaliwko tam. Malinowy?
Malinowy teraz.
O proszę.
Dobra, moi mili, każdy wybrał sobie po langoszu. Ja wybrałem klasyka, więc sobie go zrecenzuję, to może za mocne słowa. Ja go spróbuję po prostu, czy on dla mnie jest dobry.
Czemu?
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 Klasyczny, czyli najlepszy zazwyczaj moim zdaniem. Zawsze to taka pozycja najbardziej źródłowa jest moją ulubioną. Nie lubię udziwnień. 24 zł kosztuje langosz klasyczny i uważam, że cena nie uderza jakąś przeginką we mnie. W ogóle duża langosz, duża langosz. Ja lubię langosz. O pana. Od razu bije od niego taka świeżość, jest bardzo dużo sera. Mam nadzieję, że tak jest zawsze. W sumie mamy Mualana i zamiast pić grzańca i latać w masce mógłby to sprawdzić. No ale już za późno, bo cały jarmark o tym gada.
<laughs>
Ale ogólnie, jeśli jest taki zawsze, to jest naprawdę bardzo, bardzo smaczny. Fajny, czosnkowy i przede wszystkim ciasto robi tu robotę. Najlepszego chyba jedliśmy w Gdańsku, nie? Pamiętasz? Teraz ludzie TikToki nagrywają, że to już jest słynny langosz z Gdańska i że zawsze kolejka. No tam naprawdę on wjechał idealnie, ale szczerze już nie pamiętam do końca, jak on smakuje, tak wiesz, w 100%. I ten, powiedziałbym, że jest po prostu bardzo, bardzo dobry. Nawet więcej. Nic nie brakuje temu langoszu.
A ile on kosztował?
24. Nie widzę przeszkód, żeby sobie langosza zjeść za 24 na jarmarku, szczególnie, że jest dobry, po prostu jest dobry. Jest świeży, prosty i dobry. Nie no, naprawdę chce się go jeść. Bardzo, kurde, taki jest soczysty cały, wiesz? Naprawdę przyjemna pozycja. Ja po prostu kocham langosz, no.
Mój langosz po góralsku, boczek, oscypek, żurawina. Widzę, że nie jest to taka, powiedzmy, najtańsza frużelina żurawinowa.
Twój już 28.
Nie wali takim mocnym drożdżem, czyli to ciasto jest dobrze zrobione i bardzo przyjemne jest ogólnie. Takie właśnie delikatne ciasto pączkowe jest grubą przesadą. Ogólnie na dwie osoby takie coś zjeść to już jest przesada, więc na jedną to już jest kompletnie jakieś przestępstwo. Stary, to jest tak tłuste, to w ogóle jak to ścisnąłem, to nie dość, że sam langosz jest tłusty, to jeszcze ten boczek tutaj oddał swój tłuszcz. Dodatkowo wiadomo, ten serek jest tłusty, no i słodka żurawina. To jest takie zalepienie, za dużo tych smaków.
Tak, no przekombinowałeś właśnie. Troszeczkę dla mnie.
Ale ja lubię przekombinować, dobra? Ja pamiętam, że któryś langosz był taki strasznie czosnkowy, strasznie kąsał ten czosnek.
W Katowicach.
Możliwe. Niesamowite.
<laughs>
<laughs> Tutaj jest właśnie tak idealnie wyważony. To jest hot. Jalapeno sos piri piri.
I sos i jalapeno.
Jalapeno i sos piri piri. Ty, ale zobacz, co tu się dzieje.
No tak, to jest fatunga, nie?
Fatunga. Piri piri, pokąś mnie. To na ten czas bardziej mi smakuje niż ten mój góralski. Tylko to jalapeno sobie weź wgryza tam.
Dobra, ja chyba sobie ze środka tu wezmę.
Dawaj.
Przewila wolanko.
<laughs> Nie no, dobra.
Rukola pan, ona nie ma szans się przebić przez te tony tłuszczu i ciasta. Dlatego jest dobra.
<laughs>
I fajnie teraz pokąsał ten sosik. Mogłoby być go jeszcze więcej, bo naprawdę warstwa fatu, a wiadomo, fat ogólnie niweluje ostrość trochę, nie?
Podobno, nie wiem, sprawdzaliśmy to już kilka razy.
No, ale to co my jedliśmy, to tam nic nie niwelowało tego. Nie mam ochoty w ogóle nawet na tego twojego. Uważam, że on w ogóle słabo wygląda, ten boczek jest słabo zrobiony. Teraz jak już skończę na tych dwóch, to będę miał takie dobry langosz w Opolu jest. Warto sobie go zjeść, jest fajny, jest spokoj. Miły jarmark przez langosza mi się tutaj właśnie zrobił. Nie chcę tego twojego jeść, sobie psuć, bo wydaje mi się, że mogłoby tak być.
Zostawcie łapkę za to, że to jem w masce. Zupełnie rozumiem, czemu ten pan do żabki musiał lecieć. Jak tu grzaniec obok, pyszny. Smakuje mi to. Do tego to tak rozpieprzyłeś pan, że... <laughs> Langosz to jest ten, tutaj regionalny, z Opolszczyzny, tak?
Jak on to ugryzł, ty?
Nie no, klasyk najfajniejszy, bo niczego nie oczekiwałem, a ten langosz mi dał dokładnie to, czego chciałem, czyli ciepły posiłek za niewielkie pieniądze na jarmarku, mega niespotykana rzecz.
Ty, a co ty nie jesz?
Nie, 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 ja popatrzę.
On od patrzenia się taki duży zrobił.
A ty awatar bądź cicho, dobre?
Ty gratisa masz.
O, takiego co ja zjem.
Jak ten kołaczyk? Ja to lubię, ci powiem, lubię.
Dobry.
Nie wiem ile kosztuje, to jest po prostu miły gratis od pani. Dajmy się ponieść temu. Mój ulubiony, cynamonowy, po prostu.
No jak tam, dobre?
A z której budki jesteś? Nie mogę powiedzieć.
Cynamonik i cukier. Bardzo dobre.
Na Londonaja kiedy idziemy. Na Londonaja.
Na tego!
Dobra, miał być już deser, ale szczerze mówiąc, to jest pierwszy jarmark w tym roku, więc dajmy se upust. Dajmy se dobrze dzisiaj. Kiełbasa bacy. Ile? Z chlebem. Ile? Nie, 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 ty nie byłeś tak chyba na wielu jarmarkach, kolego. 35 za kiełbasę, jak widzę. To jeszcze mam nadzieję, że po prostu będzie dobra. Płaciliśmy chyba po 60 zł za kiełbasę. Prosimy kiełbasę bacy.
Okej.
Poprosimy bigos. Poprosimy kwaśnicę. No i zapiekankę musimy wziąć.
Kiełbasa. Czarna.
Dobra, zasiedliśmy sobie tutaj w takiej chatce, jarmarkowym szałasie i zaczynamy tą biesiadę od zapiekanki.
Nie, ja nic nie powiem na jej temat.
Szkoda kur... <laughs> Dlaczego nadal ludzie sprzedają te najtańsze gotowce z taką przebitką? O co chodzi? Widzisz, co się z nią dzieje się?
Giętki wąż.
Wąż rzeczny jest niebezpieczny, pana. 28 zł. 28 zł.
Popierdoliła czy jak?
Nie mam zamiaru tego komentować. Gotowiec. Podły gotowiec. Za 28 zł. Szkoda. Dwa słów. Najtańszy ketchup. No dobra, może jeszcze nie ten przezroczysty, ale z tym takim posmakiem charakterystycznym dla taniego ketchupu. Dziadostwo. Byle taniej kupić i drożej sprzedać. Tylko to. Mam nadzieję, że nie będzie tego czuć w innych daniach, bo wydałem tu dwie paki.
Ile?
Dwie paki ciężkie. No kurde, za 35 zł widziałbym tu gdzieś obok tej kiełbaski jakiegoś ogóreczka z hajnówki.
Ogóreczka.
A jak na razie widzę kiełbasę, no props chyba należy się za to, że rzeczywiście mają tu normalny grill, tak? A nie taki jak z oscypków tam. Wiecie, a propos tej zapiekanki mógłbym wam powiedzieć to, co przy każdej takiej zapiekance, czyli że wszystko się skleja w jedną papę, że nie czuć osobno sera, pieczarek, że wszystko jest jałowe i obrzydliwe i śliskie, ale nie chcę mi się tego mówić, sami już znacie tego typu zapiekanki i widzicie, jak to smakuje, bo to widać, to akurat widać, jak to smakuje. Jedna kromka chleba, kiełbasa rozmiaru raczej normalnego, kleks musztardy Kleks keczupu 35 zł, brakuje ogórka, brakuje czegoś na przełamanie, bym chciał powiedzieć, ale... Ech. Za ile kupowałeś ostatnio kiełbasę do leczo?
5,16.
Za kilogram.
30 zł.
Nie chcę hejtować, jakby... Jest jeden plus w tej kiełbasie. Taki, że skórka jest mega, mega przypieczona. Znaczy, nawet tego nie widać, to nie jest zwęglone, ale chrupie. Za to środek totalnie paruwa. Paruwa. Jeśli liczylibyście na to, że dostaniecie świeży chleb w takiej cenie, do takiej kiełbasy, przykro mi. <laughs> Jest tak suchy. To jest znowu trzecia dzisiaj zleżała rzecz. Oscypek, pierogi, krokiety, dobra, czwarta. Stary chleb. Ja szczerze jestem załamany.
To w ogóle jak w takim chlebie często to widać, jak on jest taki czerstwawy, że robią się takie białe elementy po ugryzieniu. Ja wiem, czterodniowy to spokojnie taki chleb.
No.
Masakra. Dla mnie to jest bardzo ważny dodatek, bo ja jestem miłośnikiem glutenu i chleba i ja lubię chlebek. No raczej nie premium.
Mięczak pan.
Podejrzewam, że ona nie kosztuje więcej niż 30 zł za kilogram. Ile? 35 zł za to zapłaciłeś? Musztarda chociaż dobra. Tak bym to skomentował.
To jest paruwa, która chce się ukryć w ciele kiełbasy, człowiek.
Ale za 30 zł, no chciałbym tutaj chociaż tego ogórka, że jak ten kęs kiełbasy mnie nie przekonuje, to zagryzam sobie właśnie ogóreczkiem z hajnówki, takim mocno chrzanowym, chrupiącym, bardzo kwaśnym. A tutaj nie mam czym zagryźć i mogę zagryźć sobie takim chlebem, gdzie później muszę dwa grzańce wypić, żeby w ogóle, wiesz, to namoczyć.
28 zł. Nikt nie patrzy, możesz śmiało.
Właśnie chciałem wezwać kucharza.
<laughs>
Taka dobra, że chciałem osobiście pogratulować.
Kto zrobił tę zapiekankę?
Tutaj w ogóle nie ma o czym mówić, no to jest taka zapiekanka typu paździerz.
Szczerze mi by było wstyd.
To je kiełbasa bacy, tak?
Ta.
Ręki to ja bym mu nie podał. Uważam, że człowiek je też oczami, że jakby ważne jest to pierwsze wrażenie, ważne jest to, co zobaczymy. To, co zobaczyłem tu, wolałbym tego nie widzieć. Aczkolwiek toś naprawdę finezyjny szlaczek zrobił, to jest jak od linijki, bym powiedział. Nie no, to jest jakieś wielkie nieporozumienie. Trzy dychy za obrzydlistwo.
Muzyka zdecydowanie, wolumen został podkręcony, żeby nas zagłuszyć. Przed nami bigos świąteczny. Nigdy nie widziałem jeszcze tak dziwnie wyglądającego bigosu. 25 zł. Mega kwaśny, ale sztucznie kwaśny. Do tego bardzo gorzki też na końcu, na finiszu. Wydaje mi się, że lepiej tego nie jeść po prostu. To smakuje jakaś sztuczna kapucha, kurwa z rzeki właśnie. Czy mięso tu jest w ogóle? A nie, bo to jest świąteczny, no tak. Nie, dobra, jest tu coś.
Tyle soli i tyle sztucznego kwasu. Smakuje totalnie jak ból brzucha po prostu, nie? No nie wiem, czy to nie jest najgorszy bigos, jaki jadłem w życiu. Jestem ciekaw tylko jednej rzeczy, czy ludzie, którzy tu pracują, albo właściciele tego miejsca, jedli to.
Mamy podsłuch za plecami. Idź tam podsłuchaj, co oni gadają. Pewnie nas obsmarują ładnie i się skończy jarmarkowanie.
Wytrzyj sobie gębę, bo w kiciupie jesteś, pan.
Szczerze nie jedz tego może.
To jest ten produkt, o którym mówiłeś, że śpimy w oddzielnych pokojach.
To oby w pokojach, a nie w ogóle, wiesz.
Ogólnie... A to?
Jutro chciałbym cię mieć zdatnego.
Tu czuć po prostu, jakbyś napierdolił kwasku cytrynowego i to jest takie kwaśne, sztucznie kwaśne, nie ukwaszone, tylko po prostu napierdolone jakiegoś kwasku. Nie dawaj mi takich rzeczy, bo mi mój brzuszek jest wrażliwy.
Kurde, ale tu naprawdę nie ma żadnej wkładki. To jest sama kapucha. Nie no, to jest B. Nie smakuje to dla mualanka. <laughs> Dla mnie to kolejna pozycja do wyrzucenia i się okazuje, że w Polsce nie możemy się cieszyć polską kuchnią, tylko musimy jeść węgierskie langosze, bo tylko to przyrządzają na świeżo, tylko to jest dobre i... No, żenua, no to jest jeszcze całkiem niezłe. <laughs>
Po tym, co tutaj zjedliśmy do tej pory, nie spodziewam się niczego dobrego po tej kwaśnicy. Ostatnia kwaśnica, którą jadłem, gospoda kwaśnica właśnie w Bydgoszczy to było, co jedliśmy po kuchennych rewolucjach, co ja w ogóle dałem chyba muala za kwaśnicę tam. Tam totalnie mnie zakwasiło, była naprawdę przepyszna, z takim żebrem, no zajebista była. Prawdopodobnie też w ogóle była tańsza od tej, nie? To są jaja największe. Nie no, szczerze powiedziałbym, że tutaj tego kwasu jest o połowę mniej niż w tym sztucznym bigosie, ale to nadal to jest poziom zupy ze słoika. W cenie zupy z restauracji, no. Jeśli na tym mają polegać jarmarki i jedzenie na nich, to naprawdę może to będzie za mocne, ale czas się chyba zawijać, no. <laughs> Wiesz, no bo nie wiem, no, szukanie jelenia po prostu, nie? O kiełbasie nie ma co gadać, dokładnie to samo. Wiesz co, jestem szczerze mówiąc załamany, bo najprostsza rzecz, jaką jest chleb, dodawany czy teraz do kwaśnicy, czy właśnie do kiełbasy, jest po prostu stary, no. To o czym my tutaj gadamy, wiesz. Nie ma o czym po prostu.
Ja już nie chcę tego.
Nie chcesz?
Ja już nie chcę. Ja w ogóle chyba nigdy kwaśnicy nie jadłem.
O, no to nie jedz. Nie jedz, nie ma.
Tak? Zawiodę się.
Ja cię zabiorę na dobrą kiedyś, ale to nie ma co zepsuć, wiesz. Stary chleb, paruwa udająca kiełbasę, mega, mega sztucznie podrabiany bigos, który w ogóle nie miał wkładki żadnej mięsnej tak naprawdę. Okej, był świąteczny, może dlatego. Zapiekanka? Szkoda gadać. Szczerze, po prostu szkoda gadać. A ceny? Restauracyjne. Tak zapamiętałem jarmarki właśnie. Ładnie powiedziałem? Langosz. Langosz.